O mój Panie Jezu Chryste, upadam na twarz w Twojej boskiej obecności i błagam Twoje najgoręcej kochające serce, aby zechciało mnie wprowadzić w bolesne rozważanie 24 godzin, w trakcie których z miłości do nas chciałeś cierpieć tak bardzo w swym uwielbionym ciele i w swej najświętszej duszy, aż po śmierć na krzyżu. Och, udziel mi pomocy i łaski, daj miłość, głębokie współczucie i zrozumienie Twoich cierpień, gdy teraz rozważam godzinę 21. A za te godziny, których nie mogę rozważać, ofiarowuję Ci swoją wolę rozpamiętywania ich i zamierzam świadomie je rozważać w każdym czasie, który muszę poświęcić na pełnienie swoich obowiązków lub na sen. Przyjmij, o miłościwy Panie, moją pełną miłości intencję i spraw, aby przyniosła korzyść mnie i wszystkim, jak gdybym w sposób skuteczny i święty dopełnił tego, co chcę uczynić. Tymczasem składam Ci dzięki, o mój Jezu, że za pośrednictwem modlitwy wzywasz mnie do zjednoczenia się z Tobą i aby przypodobać Ci się jeszcze bardziej, biorę Twoje myśli, Twój język, Twoje serce i zamierzam się nimi modlić, wtapiając całego siebie w Twoją wolę i w Twoją miłość. Wyciągam ramiona, aby Cię objąć, kładę głowę na Twoim sercu i zaczynam. 21 godzina, od pierwszej do drugiej po południu. Druga godzina konania na krzyżu. W tej godzinie wynagradzamy Tobie, Boże, za grzechy nieuczciwości, oszukiwania i kłamstwa.
Ukrzyżowany Jezu, podczas gdy się modlę wspólnie z Tobą, siła Twojej miłości i Twoich boleści zatrzymuje mój wzrok na Tobie. A serce mi się kraje, gdy widzę Cię tak bardzo cierpiącego. Cierpisz z miłości i z bólu, a płomienie, które palą Twoje serce, wznoszą się tak wysoko, że Cię całkowicie wypalają. Twoja wstrzymywana miłość jest silniejsza niż śmierć i aby dać jej upust, spoglądasz na łotra po Twojej prawej stronie i wyrywasz go piekłu. Twoją łaską poruszasz jego serce i złoczyńca zostaje całkowicie odmieniony. Rozpoznaje Cię, uznaje w Tobie Boga i pełen skruchy mówi.
Panie, wspomnij na mnie, gdy będziesz w swoim królestwie.
A Ty bez wahania odpowiadasz mu.
Zaprawdę powiadam ci, dziś ze mną będziesz w raju.
I czynisz z niego pierwszy triumf swojej miłości. Ale widzę, że w Twojej miłości nie tylko łotrowi kradniesz serce, lecz także wielu umierającym. Ach, oddajesz do ich dyspozycji swoją krew, swoją miłość i swoje zasługi. Używasz wszelkich sztuczek i zabiegów, aby poruszyć ich serca i wszystkie wykraść dla siebie. Ale nawet tutaj Twoja miłość spotyka na opór, jakże wielu Cię odrzuca. Jak wiele jest nieufności, jak wiele desperacji. A Twój ból jest tak wielki, że ponownie zmusza się Cię do milczenia. Chcę zadośćuczynić Ci, o mój Jezu, za tych, którzy w chwili śmierci tracą nadzieję na miłosierdzie Boże. Jezu, miłości moja, wzbudź w każdym nieskończone zaufanie i ufność do Ciebie, zwłaszcza w tych, którzy przeżywają trwogę konania. I mocą tego Twojego słowa daj mi światło, siłę i pomoc, aby mogli umrzeć świętą śmiercią i wzlecieć z ziemi do nieba. W swoim najświętszym ciele, w swojej krwi i w swoich ranach zawarłeś wszystkie dusze, o Jezu. Dla zasług tej Twojej drogocennej krwi nie pozwól więc, aby nawet jedna dusza nie poszła na zatracenie. Niech Twoja krew wraz z Twoim głosem nieustannie woła do wszystkich dusz.
Dzisiaj ze mną będziesz w raju.
Mój udręczony i ukrzyżowany Jezu, Twój ból wzmaga się coraz bardziej. Ach, na tym krzyżu jesteś prawdziwym królem boleści. Wśród tak wielu boleści nie umyka Ci żadna dusza, a co więcej, każdej z nich dajesz swoje własne życie. Ale Twoja miłość czuje się odpychana, pogardzana i lekceważona przez stworzenia i nie znajdując sobie ujścia, wzmaga się i zadaje Ci niewypowiedziane tortury. Wśród tych tortur obmyśla, co jeszcze mogłaby dać człowiekowi, aby go zdobić, i sprawia, że mówisz.
Czy widzisz, mój synu, jak bardzo cię umiłowałem? Jeśli nie chcesz mieć litości dla siebie samego, miej przynajmniej litość dla mojej miłości.
Tymczasem widząc, że nie masz mu co dać, gdyż oddałeś mu wszystko, kierujesz swój tęskny wzrok na swoją mamę. Z powodu twojego bólu ona również cierpi bardziej, niż gdyby była umierająca. A miłość, która ją dręczy, jest tak wielka, że czyni ją ukrzyżowaną na równi z tobą. Matka i syn. Wy rozumiecie się nawzajem. Ty wzdychasz z ulgą i jesteś pocieszony, widząc, że możesz oddać stworzeniu swoją mamę. A widząc całą ludzkość w Janie, mówisz głosem tak czułym, że mógłbyś poruszyć każde serce.
Niewiasto, oto syn twój,
A do Jana
oto matka twoja.
Twój głos wstępuje do jej matczynego serca i łącząc się z głosem Twojej krwi, mówi dalej.
Moja matko, powierzam ci wszystkie moje dzieci. Poczuj do nich całą tę miłość, którą do mnie odczuwasz. Niech cała twoja macierzyńska troska i czułość będą dla moich dzieci. Ty je wszystkie dla mnie zbawisz.
Twoja mama to przyjmuje. Tymczasem Twoje boleści są tak silne, że ponownie pogrążasz się w milczeniu. O mój Jezu, chcę zadośćuczynić za zniewagi wyrządzone Najświętszej Dziewicy, za bluźnierstwa i niewdzięczność tak wielu, którzy nie chcą uznać dobrodziejstw, które przekazałeś każdemu, dając ją nam za matkę. Jak mamy Ci dziękować za tak wielkie dobrodziejstwo? Posłużę się Twoim własnym źródłem, o Jezu, i w podziękowaniu ofiaruję Ci Twoją krew, Twoje rany i nieskończoną miłość Twojego serca. O święta Mamo, jak bardzo jesteś poruszona, gdy słyszysz głos swojego Syna, który pozostawia Cię nam wszystkim jako naszą matkę. Dziękuję Ci, o błogosławiona Dziewico, i dziękując Ci tak, jak na to zasługujesz, składam Ci własne podziękowania Twojego Jezusa. Ukochana Mamo, bądź naszą matką, troszcz się o nas i nie pozwól nigdy urazić Cię nawet w najmniejszym stopniu.
Trzymaj nas zawsze przytulonych do Jezusa. Twoimi rękami przywiąż nas do Niego, abyśmy nigdy nie mogli od Niego uciec. Twoimi własnymi intencjami chcę w imieniu wszystkich zadośćuczynić za zniewagi wyrządzone Jezusowi i Tobie. Moja ukochana mamo, Jezu mój, gdy jesteś pogrążony w tak wielkich cierpieniach, jeszcze bardziej błagasz o zbawienie dusz. A jednak nie pozostanę obojętna, ale chcę przemknąć po Twoich ranach, ażeby je ucałować i ukoić. Chcę się zanurzyć w Twojej krwi, aby móc powiedzieć razem z Tobą.
Dusze, dusze.
Chcę podtrzymać Twoją przebitą i zbolałą głowę, aby Ci zadośćuczynić i prosić Cię o miłosierdzie i miłość i przebaczenie dla wszystkich. Cierpiący Jezu, zatopiona w Tobie i przytulona do Twojego serca, zaliczam Twoje boleści i widzę, że konwulsyjny dreszcz przenika Twoje najświętsze człowieczeństwo. Twoje członki się wiją, jak gdyby jeden chciał się oddzielić od drugiego. I pośród tego wykręcania spowodowanego okropnym bólem wołasz głośno.
Boże mój, Boże, czemuś mnie opuścił?
Na ten okrzyk wszyscy drżą. Ciemność staje się gęstsza. Twoja skamieniała mama staje się blada i mdleje. Moje życie i moje wszystko. Jezu, cóż ja widzę? Ach, jesteś bliski śmierci. Nawet twoje boleści, tak ci wierne, wkrótce cię opuszczą. Tymczasem po tylu cierpieniach spostrzegasz z ogromnym bólem, że nie wszystkie dusze są w tobie zjednoczone. Co więcej, widzisz, że wiele z nich się zatraci. Czujesz ich bolesną rozłąkę, gdy się odłączają od twoich członków. A ponieważ również i za nie musisz zadośćuczynić sprawiedliwości Bożej, odczuwasz śmierć wieczną każdej z nich oraz cierpienia, które będą przeżywać w piekle. I głośno wołasz do wszystkich serc.
Nie opuszczajcie mnie. Jeśli chcecie więcej cierpień, jestem gotowy, ale nie oddzielajcie się od mojego człowieczeństwa. To jest cierpienie nad cierpieniami, to jest śmierć nad śmierciami. Cała reszta byłaby niczym dla mnie, gdybym nie cierpiał waszej rozłąki ze mną. Och, miejcie litość dla mojej krwi, dla moich ran, dla mojej śmierci. Ten krzyk będzie nieustannie rozbrzmiewał w waszych sercach. Och, nie opuszczajcie mnie.
Miłości moja, jak bardzo ubolewam razem z Tobą. Ty tracisz oddech, Twoja najświętsza głowa opada już na Twoją pierś. Życie Cię opuszcza. Jezu mój, czuję, że umieram. Ja również chcę wołać razem z Tobą.
Dusza, dusza.
Nie odejdę od Twojego krzyża, od Twoich ran, by Cię prosić o duszę. A jeśli chcesz, stąpię do serc stworzeń i otoczę je Twoimi boleściami, aby nie mógł Ci się wymknąć. I gdyby to było możliwe, chciałabym stanąć u bram piekła, aby cofnąć idące tam dusze i skierować je do Twojego serca. Ale Ty konasz i milczysz, a ja płaczę z powodu Twojej zbliżającej się śmierci. O mój Jezu, współczuję Ci i przyciskam mocniej Twoje serce do mojego. Całuję je i spoglądam na nie z całą czułością, do jakiej jestem zdolna. I żeby przynieść Ci większą ulgę, czynię boskie czułości moimi i nimi zamierzam Ci współczuć. Chcę przemienić moje serce w rzekę słodyczy i wlać ją do Twojego, aby osłodzić gorycz, którą odczuwasz z powodu utraty dusz. Ten Twój krzyk jest bardzo bolesny. Jezu, to utrata odchodzących od Ciebie dusz, bardziej niż opuszczenie Cię przez Ojca. Sprawia, że ten bolesny lament wydobywa się z Twojego serca. O mój Jezu, przymnóż każdemu łask, aby nikt się nie zgubił.
Niech moje zadośćuczynienie będzie dla tych dusz, które mają być stracone, ażeby się nie zatraciły. Na koniec proszę Cię, o Jezu, abyś dla tego Twojego skrajnego opuszczenia udzielił pomocy tak wielu duszom, które Cię kochają i które zdajesz się pozbawić samego siebie i pozostawiasz w ciemności, ponieważ chcesz mieć towarzyszki w swoim opuszczeniu. Niech ich ból będzie jakby błaganiem, który przywoła do Ciebie duszę i złagodzi Twoje cierpienie.
Mój kochany Jezu, wezwałeś mnie w tej godzinie swojej męki, abym Ci dotrzymał towarzystwa i ja przyszedłem. Zdawało mi się, że słyszę, jak udręczony i bolejący modlisz się, składasz zadośćuczynienie, cierpisz oraz upraszasz o zbawienie dusz najbardziej wzruszającym i przekonującym głosem. Starałem się towarzyszyć Ci we wszystkim, a ponieważ muszę Cię teraz opuścić, żeby się zająć swoją pracą, czuję się w obowiązku powiedzieć Ci dziękuję i błogosławię Cię. Tak, o Jezu, to dziękuję powtarzam Ci 1000 tysięcy razy i błogosławię Cię za wszystko, co uczyniłeś i przecierpiałeś za mnie i za każdego. Dziękuję Ci i błogosławię Cię za każdą kroplę krwi, którą przelałeś, za każdy oddech, za każde uderzenie serca, za każdy krok, słowo, spojrzenie, gorycz i zniewagę, której doznałeś. Wszystko, mój Jezu, zamierzam oznaczyć moim dziękuję Ci i błogosławię Cię. O mój Jezu, spraw, aby z całej mojej istoty płynął ku Tobie nieprzerwany potok dziękczynienia i błogosławieństw, tak abym mógł ściągnąć na siebie i na wszystkich potok Twoich błogosławieństw i Twoich łask. Och Jezu, przytul mnie do swojego serca i swoimi najświętszymi rękami oznacz każdą cząstkę mojej istoty Twoim błogosławię Cię, tak aby nie mogło wypłynąć ze mnie nic, prócz nieustannego hymnu na Twoją cześć.